Czy w Wielką Sobotę warto rozmawiać o świętach Wielkiej Nocy? No cóż, myślę, że warto. Ale nie tylko o świętach, ale też o szerszym kontekście świąt, przynależności, troszeczkę wspomnień i czy dzisiaj te święta też są dla nas takie ważne jak kiedyś, na przykład trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat temu. Ja się nazywam Grzegorz Wawro, witam na kanale Grzegorz Wawro. Dzisiaj jest Wielka Sobota i wczoraj taka myśl mi przyszła do głowy, żeby właśnie nagrać odcinek, podcast, którego już dawno nie nagrywałem, a jest to forma, którą najbardziej lubię, ale niestety też nie jest zbyt popularna. Większość ludzi woli nagrania z obrazem i z osobami na obrazie. Ja lubię być anonimowy w takim sensie, że lepiej mi się mówi, kiedy mówię po prostu do mikrofonu, a nie muszę patrzeć się do kamery, ale nie będę się nad tym rozwodził. Zapraszam na mój podcast. Wcześniej chciałem Was prosić o lajki, subskrypcje i komentarze do tego odcinka, do innych moich odcinków i o subskrypcję mojego kanału. Wielka Sobota jest to, jest to Wielka Sobota, co by nie mówić, jest to jeden z trzech dni tak zwanego Triduum Paschalnego. Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota. Większość z nas do-, dokładnie wie, o co chodzi. Jutro jest Wielkanoc, zmartwychwstanie Pana Jezusa. Dzisiaj Pan Jezus leży w grobie symbolicznie. Ja jestem już człowiekiem na tyle wiekowym, jestem rocznik siedemdziesiąty trzeci, dobry <laughs> rocznik siedemdziesiąty trzeci, że bardzo dobrze pamiętam lata osiemdziesiąte i to, w jaki sposób obchodziło się te święta wtedy w mojej miejscowości pod Przemyślem. I myślę sobie, że wtedy te święta naprawdę miały swoją wagę. Myśmy jako społeczność, mała społeczność w takiej właśnie małej wiosce pod Przemyślem mieli poczucie takiej wspólnoty. Te święta obchodziło się uroczyście z bardzo wielu względów. Po pierwsze to był no, czas P R L-u, czyli realnego socjalizmu, co powodowało, że ludzie się bardziej ze sobą integrowali, ponieważ chcieli zachować swoją kulturę, swoją tożsamość, a Kościół, religia, wiara i obchodzenie świąt było jednym z takich dobrych powodów i pomysłów na to, żeby właśnie wokół tego wydarzenia czy tych wydarzeń skoncentrować się i tutaj skupić swoją energię właśnie po to, żeby tą tożsamość, społeczność taką właśnie zachować. Nie wiem jak w innych miejscach, wiem, że to różnie bywało, ale w mojej miejscowości obchodziło się to bardzo uroczyście. Święta były naprawdę, nasz ksiądz bardzo pilnował całej tej celebry, pilnował wszystkich tych symbolicznych takich wydarzeń, jak palenie ognia Wielki Czwartek, święcenie ognia, jak właśnie sam grób Pana Jezusa, czy trzymanie warty. Ja też tym się zajmowałem, byłem też ministrantem, więc brałem udział w nabożeństwach właśnie z tej drugiej strony. I pamiętam, że nasz ksiądz zawsze bardzo, bardzo dużą wagę przywiązywał do szczegółów, do tego, żeby to było bardzo uroczyście i wtedy to rzeczywiście miało swój wymiar, swoją wagę, ponieważ kiedy jakaś uroczystość <laughs> jest obchodzona uroczyście, to wtedy przeżywanie jej jest również takie wzniosłe. Ale nie chcę wchodzić w jakąś sferę duchową. Chcę wam właśnie powiedzieć, czy opowiedzieć o tym, że wtedy, pomimo że były to czasy ciężkie, czasy biedy, jakoś tam spinaliśmy się zawsze na te święta, czy Bożego Narodzenia, czy Wielkiej Nocy. Było bardzo uroczyście, był ten słynny żurek, było święcenie jaj. Zawsze byliśmy w stanie zdobyć to, co najlepsze. Oczywiście robiło się różne wypieki, smakołyki i to rzeczywiście było ważne, ponieważ to był taki okres właśnie, gdzie można było trochę sobie poużywać. Były też tradycje, no, lany poniedziałek to wszyscy znają. U nas wiem, że nie wszędzie w Polsce była taka tradycja jak strzelanego. Strzelanego to było w niedzielę, pierwszy dzień świąt Wielkiej Nocy, po rezurekcji, czy już na rezurekcji, a nawet przed. Strzelaliśmy z czego się dało. Oczywiście amatorzy kupowali pistolety na korki, tak zwane na kapsle. No i z tego strzelali, ale to było mało efektywne, drogie. My, profesjonaliści, strzelaliśmy z karbitu. Taki kamień używany w spawalnictwie. Wtedy bardzo wiele osób miało spawarki. W ogóle mieliśmy mnóstwo narzędzi, różnych innych przedmiotów codziennego użytku, których dzisiaj już prawie nikt nie posiada. Taki karbit, kiedy się na niego nalało trochę wody albo się po prostu napluło, wydobywał z siebie gaz. I taki kamień trzeba było zamknąć w takiej puszce, najlepiej po farbie, z takim wtykanym, z taką wtykaną pokrywką, a na dnie robiło się dziurkę. No i kiedy się tam nalało troszkę wody, zatkało się, trzeba było chwilę poczekać, przytrzymać, położyć w poziomie, przytrzymać butem, przyłożyć zapałkę do tego otworku. No i wtedy było dup. I to było naprawdę dup. No, ci, którzy mieli dostęp do butli z tlenem, takie rzeczy też się robiło, to już raczej robili ludzie dorośli, no to potrafili takim czystym tlenem napełnić worek, na przykład foliowy.
zrobić ląd. No i wtedy, no i wtedy uwierzcie mi, że szyby w oknach drżały w promieniu stu metrów albo i więcej. No więc tak robili profesjonaliści, amatorzy, jak mówiłem, strzelali z korków i kapsli. Dlaczego wam to opowiadam? Ponieważ ja dzisiaj, jako człowiek już pięćdziesięciodwuletni, nie obchodzę świąt. Jestem osobą wierzącą, umiarkowanie bym powiedział. Więc święta jakoś tam są dla mnie ważne, są ważne, ale już od wielu, wielu lat nie obchodzę świąt z różnych względów, również osobistych. Niemniej jednak dzisiaj, w naszych czasach, w naszej sytuacji politycznej, ostatecznie jest to kanał wolnościowy, polityczny, wydaje mi się, że święta i w ogóle wszystkie takie obchody jakieś związane z przynależnością narodową społeczeństw regionalnych, społeczności bardzo się zdewaluowały. I oczywiście można się zastanawiać, czy stało się to przez przypadek, czy taki jest, taka jest kolej rzeczy, taki jest postęp cywilizacyjny, czy zostało to w jakiś sposób zaimplementowane z zewnątrz, czy poprzez jakiś podstęp, poprzez wprowadzanie różnych procedur, praw, przepisów, poprzez implementowanie różnych ideologii. Podejrzewam, że jedno i drugie, aczkolwiek uważam, że to drugie o wiele bardziej, bo są państwa bogate, o wysokim rozwoju cywilizacyjnym, ale jednak bardzo przywiązane do swojej tradycji i kultury. Z mojego punktu widzenia jest to pewne uwstecznienie się naszego państwa, naszego społeczeństwa. Ja pamiętam w tamtym czasie, w tym P R L-u, co by o tym ustroju nie powiedzieć, można bardzo dużo złych rzeczy mówić, ale jednak um, oni przywiązywali wagę do przynależności narodowej, do patriotyzmu. Wtedy nie należało się wstydzić, nikt się nie wstydził tego, kim jest. Podnoszono to na różnych uroczystościach związanych z historią, czy ewentualnie na różnych imprezach sportowych. Wtedy piłka nożna była bardzo popularna. Wtedy bardzo mocno przywiązywano wagę do tego, że jesteśmy Polakami, do naszej historii, oczywiście nie do tej najnowszej, ale jednak do historii tej dawniejszej przywiązywano bardzo dużą wagę. Była pewna zachowana taka ciągłość, powstawały filmy historyczne, bardzo znane zresztą, nie będę ich wymieniał, ale doskonale pewnie znacie te filmy i seriale. I wtedy mieliśmy poczucie rzeczywiście takiej przynależności narodowej, a Kościół jako integralna część naszej historii jakby w to wszystko się ładnie wpasowywał i święta były takim, takim elementem właśnie dopełniającym tą naszą przynależność czy poczucie przynależności. Również oczywiście Kościół wtedy był, dla dzieci to nie było takie istotne i myśmy się tak nie orientowali, ale Kościół był również no, w pewnej opozycji do władzy wtedy i była to też kolebka takiej wolności, gdzie można było więcej powiedzieć. Kościół miał silną pozycję, więc też nie mógł być tak wprost atakowany i to się czuło. Dzisiaj z naszym społeczeństwem stało się coś bardzo dziwnego. Jesteśmy pewnie nie tylko my, ale w ogóle społeczeństwo Europy, Europy Zachodniej zlaicyzowało się bardzo w sposób bardzo nieprzyjemny. Ktoś mądrze powiedział, że jeżeli nie wierzysz w Pana Boga, to jesteś w stanie uwierzyć w każdą głupotę. I to rzeczywiście tak to wygląda dzisiaj w tym naszym świecie cywilizacji zachodniej, upragnionej, do której wtedy dążyliśmy, wtedy ona też inaczej wyglądała. Ale gdy tak się wczytać w różne historyczne źródła, to podejście do religii, do Kościoła już wtedy, w tamtych czasach, na przełomie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych w Europie Zachodniej wcale nie było takie, jak by się mogło nam wydawać. My byliśmy raczej uważani za jakichś dzikusów mieszkających na wschodzie, chodzących do kościoła. Ojciec Święty wcale nie miał takiej popularności. Nasz Ojciec Święty Jan Paweł drugi na zachodzie, we Francji czy, czy w Hiszpanii nie miał takiego poważania. I myśmy trochę szok przeżyli, kiedy się potem okazywało, że jedziemy na zachód, jedziemy do Niemiec, do Francji, do Hiszpanii, a tam wcale nie ma takiego entuzjazmu, jeśli chodzi o naszą przynależność właśnie taką religijną, narodową. Z mojego punktu widzenia my, jako społeczeństwo, od czasów, kiedy ja pamiętam te obchody świąt Wielkiej Nocy, uwsteczniliśmy się. Jesteśmy słabsi, jesteśmy też głupsi w sensie wykształcenia i wiedzy ogólnej. Nasze potrzeby są o wiele bardziej materialne, jakby o wiele mniej duchowe i moim zdaniem jest to nie do uratowania na tym etapie. Być może na gruzach tego, co <laughs> pozostanie po naszej kulturze, cywilizacji, uda się zbudować coś innego. Ale to się dzieje wszystko dlatego, że uwierzyliśmy jakimś ludziom, którzy dość sprytnie, ale jednak nas oszukali i zaproponowali nam wejście do świata, który miał być nowoczesny, otwarty, wolny, z wolnością słowa, z wysokim standardem życia, z równością <laughs> tak zwaną. No w równość to ja nigdy nie wierzyłem. I myśmy zaufali, uwierzyliśmy, ponieważ byliśmy strasznie biedni i spragnieni tego świata. I bezrefleksyjnie, tak jak człowiek, który przez całe życie był biedny i nagle ktoś mu proponuje duże pieniądze w formie kredytu, obiecuje, że będzie mógł go spłacić bez problemu, że podniesie to jego standard życia, będzie mógł zainwestować otworzyć firmę i taki człowiek często daje się na to nabrać, a potem trzeba spłacać odsetki, no i najczęściej dochodzi do katastrofy i my trochę jesteśmy takim społeczeństwem, które wtedy jako umęczone, biedne, spragnione wolności weszliśmy do świata, który to świat nas po prostu niszczy. Oczywiście można powiedzieć, że nasz standard życia się podniósł, bo podniósł się w sposób oczywiście niewyobrażalny w porównaniu do tego, co ja pamiętam. Ale jeśli chodzi o nasze społeczeństwo, jako naród, jako państwo, jako społeczność zintegrowaną wokół jakiejś idei, wokół jakiejś religii, no to już coraz mniej istniejemy. My jeszcze nie jesteśmy w takiej trudnej sytuacji jak właśnie Niemcy, czy Francuzi, czy Hiszpanie, ponieważ u nas te zmiany zaszły trochę później. Nie sprowadziliśmy sobie, przynajmniej na razie do tej pory, tak wielu nachodźców, którzy po prostu niszczą kultury tych państw europejskich, które się na to zdecydowały, niszczą religię, wchodzą do władzy, do samorządów, startują w wyborach, wygrywają te wybory, ponieważ jest ich coraz więcej i oddolnie od środka niszczą te społeczności, te państwa, niszczą ponad tysiącletnią historię. Prawdopodobnie przed tym też się nie uchronimy. Trudno, stało się. Niemniej jednak chciałem się z wami podzielić moją taką refleksją właśnie, że pomimo tej biedy wtedy, w tamtym czasie, myśmy się nie wstydzili przynależności narodowej, przynależności religijnej. Uważaliśmy to za normalne. Nie powodowało to, że byliśmy jacyś zacofani, wręcz przeciwnie, ponieważ mieliśmy pewne zasady i wartości, których większość z nas przestrzegała. Dzisiaj niestety, jeśli nie mamy religii, nie mamy wiary, nie mamy tego drogowskazu, dlatego następuje tak straszliwy upadek, upadek cywilizacyjny, kulturowy, etyczny, moralny i tak dalej. Niedawno, wczoraj nagrałem odcinek o tej pani doktor Gizeli Jaworskiej, która do, dokonała tej straszliwej zbrodni, moim zdaniem, na dziecku w Oleśnicy. To jest właśnie upadek, bo człowiek wierzący, głęboko wierzący, czegoś takiego by nie zrobił. Takie rzeczy może zrobić człowiek, który nie ma żadnych wartości, nie ma sumienia, nie ma, nie ma żadnych zasad, nie ma żadnej podstawy etycznej, na której został wychowany. Nie wiem, z jakiej rodziny pochodzi pani, pani Gizela, nie wiem, czy Została wykształcona właśnie w duchu takim katolickim i odeszła od tego, czy została wychowana w rodzinie laickiej, to nie jest jakby moja sprawa, to nie jest dla mnie takie istotne. Wiem, że pewne rzeczy kiedyś były nie do pomyślenia, a teraz są do pomyślenia i to jest również skutek odejścia od tych tradycji. Tradycja, kultura to nie jest nic złego. Przekazywana z pokolenia na pokolenie nie jest żadnym zacofaniem, jest po prostu kształtowaniem danej społeczności. Powoduje, że jesteśmy trochę inni, odrębni, mamy swoje jakieś zasady, to nas odróżnia od innych społeczeństw. Ja jestem przerażony, kiedy myślę o tym, że wszyscy, cała Europa, mielibyśmy być tacy sami, mieć takie same wartości, takie same poglądy, tak jak próbują nam ci bolszewicy z Unii Europejskiej zrobić. W różnorodności jest siła i przyroda jest różnorodna, dlatego jest piękna. Ja też bym chciał, żeby świat, w którym żyjemy, był różnorodny. Niestety wspominam tamten czas lat osiemdziesiątych. Oczywiście z wiekiem widzi się te rzeczy bardziej pozytywne niż negatywne, ale jednak atmosferę i klimat pamiętam. To było wszystko bardzo uroczyste, wzniosłe i byliśmy z tego dumni i czekaliśmy na te święta i obchodziliśmy je rzeczywiście uroczyście. Chodziliśmy do spowiedzi, do komunii i wydaje mi się z perspektywy czasu, że to robiło nas lepszymi. Dzisiaj nie mam takiego poczucia, że jest jakiś obrzęd, kościół, który powoduje, że stajemy się coraz lepsi, czy mamy takie poczucie. Być może są pojedyncze osoby, jednak bezpardonowy atak na Kościół, podważanie wartości, atak bezpośredni na księży, żeby było jasne, ja też nie bronię tych, którzy coś mają za uszami. Absolutnie nie, w żadnym wypadku, natomiast atak na Kościół również personalnie, na osoby, niszczenie poprzez psucie dobrej opinii, a w dzisiejszym świecie każdemu można zepsuć opinię, powoduje, że coraz mniej ludzi ma poczucie przynależności. To jest oczywiście bez sensu, ja staram się tłumaczyć osobom, które uzewnętrzniają się przede mną z takimi poglądami, z takimi, z takim podejściem, że jednak wiara to nie jest wiara w księdza, tylko jest to wiara w Boga. I księża są różni, są różnymi ludźmi, są, mają różne swoje problemy i większość księży jest w porządku. Po prostu my słyszymy o tych, którzy coś tam pogubili się, nie? Natomiast ich wcale nie jest więcej.
Ale tak się to próbuje przedstawić. Ja daję taki przykład, że gdyby tak piętnować urzędników skarbowych, którzy popełnili błędy, czy świadomie skrzywdzili ludzi, doprowadzili do tragedii, utraty majątku albo do tego, że ktoś przeniósł się z tego świata na inny z powodu tego, że stracił wszystko z powodu błędu urzędnika. Gdybyśmy takiego urzędnika czy takich urzędników piętnowali w taki sam sposób, jak robimy to z księżmi, to oni by z domu nie byli w stanie wyjść. Pewnie, bo jest ich bardzo dużo i takich sytuacji jest bardzo dużo. Czy w ogóle urzędników, nie tylko urzędów skarbowych, ale w ogóle na różnych, różnych szczeblach. Tutaj jest to działanie celowe, właśnie wyliczone na to, żeby nam obrzydzić tą naszą tradycję, kulturę, ponieważ ludzie, którzy chcą stworzyć to jedno wielkie państwo europejskie, doskonale wiedzą, że tego się zrobić nie da, jeżeli będziemy osadzeni w takiej właśnie kulturze, religii, wierze, kiedy będziemy społecznościami, kiedy będziemy ludźmi, którzy są po prostu ze sobą związani jakąś pamięcią, historią, tradycją i tak dalej. Być może trochę nieskładnie, ale tak chciałem się z wami podzielić dzisiaj właśnie takimi moimi przemyśleniami. Wielką Sobotę. Jest to odcinek spontaniczny. Pewnie wiele osób go nie przesłucha, ale może ktoś przesłucha i może ktoś się zastanowi i dokona pewnej refleksji nad swoim życiem, nad tym, co jest dla nas ważne. Życzę wszystkiego dobrego, wesołych, zdrowych świąt i w ogóle szczęśliwego życia w oparciu o pewne zasady. Błądzimy wszyscy, popełniamy błędy, grzeszymy. Jest to oczywiście naturalne, każdy z nas ma sporo za uszami, ale trzeba starać się dążyć do tego, żeby jednak przestrzegać pewnych zasad i nie jestem osobą, proszę mnie tak nie odbierać, nie jestem osobą jakąś wysoce etyczną, moralną. Mam naprawdę sporo w mojej historii, w moim życiu, sporo różnych rzeczy zrobiłem, których bym nie chciał zrobić, ale zrobiłem. Ale wiem, że jeżeli dążymy do jakiejś doskonałości, to zawsze to powoduje, że jesteśmy trochę lepsi i to pomaga nam pracować nad sobą, a religia, święta, obchodzenie świąt bardzo, bardzo temu pomaga. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć.